Drugie miejsce zajmuje Volkswagen I D trzy.
Napompowane lupo.
Elektryczny samochód dla ludu.
Że to miał być niby garbus naszych czasów?
Jest jedna z interpretacji nazwy Volkswagena I D trzy, że to ma być trzecia w historii marki rewolucja. Najpierw był Garbus, potem był Golf, no i teraz I D trzy.
O, <laughs> mam nadzieję, że Kornacki nie zostawił na nim suchej nitki.
Moi drodzy, macie jakieś trzy kwadranse? To wam chętnie opowiem o Volkswagenie I D trzy. Wsiadłem za kierownicę. Nie działa indukcyjna ładowarka do telefonu. Dobra, chcę podłączyć telefon? Nie, bo już jest tylko gniazdo U S B C. Wyciągam oldschoolową zapalniczkę. Myślę sobie, podłączę na dwanaście woltów. Nie ma gniazda dwanaście woltów. Mówię, dobra. Wziąłem batery pack, poddaję się. W aucie elektrycznym z wielką baterią naładuję sobie telefon ze swojej baterii. I po chwili, jakież było moje zdziwienie, gdy jadę sobie w trasie i przestaje działać mi masaż fotela, który mam w tym samochodzie, bo nie mam y, Apple CarPlay, czyli przeniesienia telefonu na ekran samochodu, y, nie mam y, kamer trzysta sześćdziesiąt, nie mam autonomicznego parkowania, nie mam w ogóle asystentów parkowania. No dobra, ale mówię, mam masaż fotela, to sobie go włączę. No niestety nie działa. Po chwili zacząłem gmerać w tych dotykowych przyciskach wszystkich, co się okazało, przestaje mi działać klimatyzacja. Napisało się off i leci mi ciepłe powietrze, więc musiałem jechać z otwartym oknem. Tu ciepłe, tu zimno. To ucho gorące, to ucho zimne. Przygód co niemiara.
Inna sprawa jest taka, że ten samochód musisz traktować troszkę jak telefon komórkowy. Jak e, e, urządzenie, które tak naprawdę jest tylko i wyłącznie obudową, a pracuje na tym software'ze. On na przykład codziennie rano, jak go mieliśmy w Automaniaku, codziennie rano pobierał z chmury swoje dane <laughs> i zaczynał działać, ale w ciągu dnia zaczynał gubić pewne funkcje. Musiałeś go wyłączyć. Podejrzewam, że to jest kwestia nie złego produktu jako samochodu, tylko kwestia tego, że za chwilę ktoś napisze nowy program do niego, wgra i on zacznie działać.
Informatycy radzą, by w razie czego wysiąść i wsiąść jeszcze raz. W każdym razie na pecety to działa. Gdy już I D trzy uda się zrestartować, okazuje się ciekawym autem o przełomowej konstrukcji. Ten wóz to bardzo ważna premiera. Albo uskrzydli Volkswagena, albo pogrzebie. Wpompowano w niego zyliardy euro. Kto wie, może w końcu uda się dopracować elektronikę.
Więc wtedy jak najbardziej na tak, ponieważ miałem przyjemność testować ten samochód. Auto świetnie jeździ, bardzo dobrze się prowadzi, ponad dwieście koni, napęd na tylną oś, co jest ciekawe, jak na Volkswagena.
Niemcy postawili na jedną kartę po tej kompromitacji z oszustwami przy pomiarach spalin diesli, no i idą w elektrykę. Czy faktycznie będą miliony samochodów elektrycznych na ulicach? To zobaczymy.